Nadal pięćset
trzydzieści pięć minut. No to generalnie można by było na... O kurwa, na dwóch gigówce moglibyśmy mieć zapisu sto czterdzieści minut, ponad dwie godziny.
Dwie. No. Zajebiście. <laughs>
Chodź, jakiś film dla dzięcioła nagramy.
Poszły czy nie poszły?
Co sądzisz o dzięciołku?
Ja co sądzę o dzięciołku?
Tak.
A dzięciołek to jest mój kochany taki, o.
Tak, mówisz tak teraz, bo cię nagrywam, tak?
<laughs> Tak. Tak.
Dobra, teraz...
<laughs> Żartuję.
A teraz jak go nie, że tak powiem, jak nie będę nagrywał, to co nim powiesz, tak szczerze?
Żartuję. <laughs> A co mówić, mam to samo.
Mm?
Hmm?
Jesteś pewna?
Jestem pewna.
Wróćmy do sytuacji wczorajszego wieczoru.
<laughs> No i co?
Co to był za koleś, z którym się bawiłaś całą noc?
A taki Łukasz.
Fajny?
Fajny.
Hmm. Dzięciołek, popatrz jak ona wygląda, jest normalnie zmiażdżona po wczorajszej nocy.
Tak, jestem zmiażdżona bardzo.
Dobra, teraz pięć słów do dzięcioła.
Pięć?
Pięć. Znaczy no może być więcej, no nie?
A to powiem pięć.
No to...
Kocham cię bardzo, mój dzięciołku.
O kurwa, pięć.
<laughs> Widzisz?
No. To była stacja telewizyjna Darek T V.
Udało mi się.
Papa.
Tak, Darek T V, ale teraz Kuna T V przejmuje kamerę i teraz tak.
Nie, nie.
I teraz coś wyra- tak, i teraz wyrazi dalej. No i gdzie idziesz, jak nie dasz rady dalej? Teraz wyra- wiesz co?
Do widzenia. Kończymy sesję. Pom, pom.